Którym będziemy się za chwilę dzielić, więc łączymy tutaj kilka charakterów wydarzenia, czyli te dziękczynne, te wspólnotowe i tą zabawę, bo mamy tutaj dzisiaj wiele atrakcji. I jeśli chodzi o poczęstunki, jeśli chodzi o muzykę i mam nadzieję, że przede wszystkim jeśli chodzi o po prostu spotkanie i uśmiech i rozmowę. Życzę, moi drodzy, żeby dzień dzisiejszy, popołudnie dzisiejszy, wieczór dzisiejszy było dla nas dobrą okazją do takiego radosnego pożegnania lata, ale też wejścia w tę jeszcze tak naprawdę końcówkę lata i wejścia w ten sezon jesienny z przytupem, gdzieś z nową radością, z nową energią, z nową nadzieją i niech będzie dla nas okazją do takiego też energicznego, radosnego, pogodnego odpoczynku, pogodnego. Pogoda jeszcze jest litościwa dla nas, a mam nadzieję, że i te słońce na pożegnaniu lata jeszcze zobaczymy dzisiaj. Trzecie pożegnanie lata w Piskach niniejszym uważam za otwarte. Bawmy się wszyscy dobrze. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Dłuższy jest niż normalnie w domu. Także powolutku wszystko trzeba przesmażyć. No jak to w kuchni bywa włoskiej, im dłużej, tym lepiej. Risotto potrzebuje dużo spokoju, powoli trzeba do niego podejść, nie wolno się spieszyć, delikatnie podlewać za każdym razem. Skończymy teraz przesmażać cebulę z kurczakiem i będziemy przesmażać ryż, no i dolewać bulionu powolutku i na sam koniec będziemy zagęszczać mascarpone i parmezanem oczywiście.
Uwaga, 3, 2, 1. Zaczynamy! No i muszą być brawa.